Witajcie, witajcie. Dzisiaj pół żartem, pół serio. Jak sprawdzić rozrusznik na stole, krótko i tematycznie, albo i na samochodzie. Więc tak, czarna to jest masa, minus, czerwony plus, przedłużka <laughs> tatowa jako taka też nie ma problemu, rozrusznik. No i teraz co? Masę mamy podpiętą, musi być ładna, czysta. Ten przewód zapinamy tutaj w pierwszą nóżkę. O! Chuj. Spawa jak spawarką, kurwa. Można odpalić papierosa. I chuj, nie ma żadnej reakcji. A śmierdzi jak sam skurwysyn. Więc możemy tak sobie ogo sprawdzić. Nic się nie dzieje. Może nam posłużyć jako spawarka. Nic więcej nam nie potrzeba do sprawdzenia rozrusznika. No, możemy jeszcze mieć lepszy styk. Ale samo to, że nawet nie drgnie, to znaczy, że w środku albo Bendix, albo jest zatarty, chuj wie co. Nie wiem, trzeba kupić drugi, nowy, albo używany za 150 zł, który się rozpierdoli najprawdopodobniej po pół roku. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, hej.